Nie, bo wchycniemy do wody. Później popływam z tobą, tylko jak zrzucę wszystkie rzeczy, wiesz? Bez koszulki, bez nerki. Ale sztos, a ta kamerka oddaje ładnie, pięknie. Wiem, że jest wodoodporna, ale... Ale to jest ładnie. Daj klucze. O. Na razie zanim klimat zacznie działać, to trochę przewietrzymy.
No, już się chwilę.
Pewnie musi się rozbujać na razie wszystko.
I w prawo.
A, nie muszę się z tyłu bać o bamba, także mogę hamować.
A nie, no nie gadaj, ja ci w dupkę nie wjechał, no co ty.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through? For you.
A nie możemy prosto? Nie możemy prosto?
Nie, zamknięte.
Dobra.
Fajny dziarek.
Dzięki.
Dawaj przy tym Subaru.
Lepiej będzie.
To lepiej tu do tylko, tylko stań tak odwrotnie tyłem, żeby w prawo i w prawo dać ci wyjechać.
O! S G.
Ta sama wczoraj.
Ta sama co wczoraj.
Toyota.
Kurwa, mo...
Idziemy na Opel.
No się wysać, dobra.
Bierzesz piwko?
Właśnie się zastanawiam. Ej, może będzie deszcz padał.
Ja to nie mam siły tego dopić.
To tam nie będę pił.
Nie, no to weź sobie, to ja je dopiję.
Kompletnie nie wiem, co to wyszło.
E, mógłbym takim Bejnajderem być, kurwa.
<laughs> Ale tak na spokojnie przelot, nie?
No zapoznawczy pilota.
Pilot to był?
Dzisiaj to był ten.
W sensie tester.
Sprawdzić trasę, czy jest wszystko ok, nie?
A.
Jako pierwszy leci, jako Bejlander, kurwa, Mercedesem co leci.
No w sumie bombę miał, nie? Bombę miał.
No.
Przez takich ludzi odwoływają rajdy.
Idzie?
Odwołują.
Odwołują, no, no.
Odwoływają.
Już patrz, czemu, czemu przez siedem lat nie było?
Czego?
No rajdu przez siedem lat nie było tutaj w W R C.
A mówiłeś, że na każdym byłeś?
No, no.
No.
To jest wywiad.
<laughs> No.
Mówisz samą prawdę.
No ale przez siedem lat nie było.
Ale jesteś co roku.
No.
To siedem lat temu ile miałeś lat?
trzydzieści.
Wszystkie.
No.
Wszystkie.
Ale jesteś co roku, ostatnio słyszałem.
No ale na rajdach, a to jest rajd W R C.
Czym to się różni rajd, a rajd W R C?
No światowy W R C. <laughs>
Nie wiem, lecz się wypowiem.
Masz to w Polsce?
O tak.
Tak nagrywał to jak on go kurwa.
Odżywka to...
Mówisz coś?
Tak.
Co?
<laughs> Mów do kamery.
<laughs> No, strata.
Co to jest odżywka?
Co?
Używka.
No tak kurwa jak
Używka?
Odżywka.
z psiarskich był.
Odżywka?
Białkowa.
Do włosów. <laughs>
Do włosów.
Jakie bierz używki?
O, koza.
Popielniczka. <laughs> Spiała.
A wygonię.
Jedzie.
Jedzie?
Nie. Co? Coś chciałeś powiedzieć?
No dalej. Hybrydy dawać.
Jedzie.
No?
No tak. Tam go słychać. Ale ten to dał do pieca.
Ja bym to lepiej zrobił.
Idzie czuć nieźle. trzydzieści F P S, no.
Jeżdżę tirem.
Aha.
Myślałem, że dajesz.
Zima. Ale mikrofon masz wyciszony.
To jest moja osobna działalność.
Mutowany mikrofon masz, no.
Płaci pan podatki, płaci pan podatki.
Kurde, czuję się nieswojo przy kamerce. Tak.
No.
Łapa.
A ty co, nic nie widzisz?
Mógł, możesz się zwalić później do tego. <laughs> Co ty na to, kolego? No, sryz, o, już, no.
Ej, dobra, ładnie to zrobił. Ładnie to zrobił.
Ja już widziałem na dwóch chyba.
Bardzo ładnie. Ten, ten leci. Bardzo ładnie to zrobił.
Gapi się na niego jak nie wiem co.
To. Może na ciebie się patrzy. Skąd ty wiesz?
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through? For you, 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 for you.
Daj głośniej. S K! R S, dobra.
Pierdolnięty?
Taka ładna, taka ładna,
Marek, wydech miał.
Pas.
zobacz, taki ładny samochód, a ty ja nie wiem.
Będę żygał.
No zaraz się zżygam.
Ja chcę koło niego, zrób jeszcze raz ten, ten. No wozę, a ja spójrzę.
Zostawcie nasze schodki, my tu tylko pijemy to piwo i palimy lolki. No sorki, i że byliśmy tacy głośni. Na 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 na. Żyjemy na tych czterech piętrach, które stygną, bo się ściemnia. Mamy czteropak despa, który się ociepla. Docierają do nas dźwięki słynnej piosenki Uzi Verta. O, wisełka, wisełka, piwerka do skręta. Nie robimy nic innego, stąd ta monotematyka w tekstach ziomo honono, bo bijatyka bez nas.
Piwko?
Jo, gdzieś tam Sebastiany, ochroniarze ZOMO, tatuaże, tulipany, honor dorabiamy tym wpierdolą tej
Sorry. Weź to kolano. Bo do piwa nie sięgam.
No i zjebałeś wszystko.
ideologii.
Reklama poszła. <laughs>
Ziomel to po prostu daj mi w mordę. Żyjemy na tych czterech piętrach, które stygną, bo się ściemnia. Mamy czteropak despa, który się ociepla. Docierają do nas dźwięki słynnej piosenki Uzi Verta. O, wisełka, wisełka, piwerka do skręta. Nie robimy nic innego, stąd ta monotematyka w tekstach ziomo honono, bo bijatyka bez nas. Jo, gdzieś tam Sebastiany, ochroniarze ZOMO, tatuaże, tulipany, honor dorabiamy tym wpierdolą tej
Sorry. Weź to kolano. Bo do piwa nie sięgam.
No i zjebałeś wszystko.
ideologii. Co
Reklama poszła. <laughs>
mordy, ziomel to po prostu daj mi w mordę. Jo, tylko dopiję łomży i zaciągły się wielbłądem, dobrze? Jo. Jebane młotki, zostawcie nasze schodki. My tu tylko pijemy to piwo i palimy lolki. No sorki, że byliśmy trochę głośni. Na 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 na. Jebane młotki, zostawcie nasze schodki. My tu tylko pijemy to piwo i palimy lolki.
O, jeziorko.
No sorki, i że byliśmy tacy głośni.
Tu jest jak udał się.
Na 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 na.
Jak ci się podoba bezpłatna wersja Spotify?
Zajebiście, uwielbiam ją.
A wiesz, że możesz słuchać na wiele innych
Chuj, co nie?
Kurwa, nie chcę innej, naprawdę.
sposobów? W Premium pobierasz muzykę i słuchasz dowolnych kawałków offline, losowo lub po kolei, w zależności od tego, na co masz ochotę.
Jestem was w chuj zadowolony. Kurwa. Lepiej nie mogliście zrobić, kurwa.
Włącz disco polo jakieś.
Mi drinka, tak mówi świnka, a w burdelu dama nie wybrzydza stówę. Bierze i jedziesz, ua, ua,
Słyszałeś nową piosenkę Zenka Martyniuka?
To połącz się.
Nie, daj ja ci wpiszę.
Połącz się.
GoPro widzi, wszystko widzi. A to się nazywa Skoda, tak?
Łodziu, niu, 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 niu.
Włodziu, niu, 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 niu.
Mm.
O jest, Włodziu, niu, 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 niu.
Dobry!
Ahoj. Nie, nie może połączyć. Potwierdź to.
No to tutaj. Masz? Jak prawa?
Świeci słońce.
Jest. Ojej, ojej.
Jakbyś nie powiedział, to się nawet nie obejrzał.
Nie leć.
Nie leć na mnie.
A ten wąs. Mm.
No. Kurwa, więcej was. Pardon.
O, Maron, to jest ta nowa nuta.
A to jest twój ich? Co śpiewają?
To jest każdy, Zenek.
Serio?
No, słuchaj.
Wszyscy to są, tak?
No.
Sobota wieczór, z głośników leci Boney M. Na ścianie plakat Modern Talking. Lakierki błyszczą, na włosach słodko pachnie żel. Mam swoje noki, fajne dzwonki.
Kurwa!
Czy to jakiś żart?
Ja pierdolę.
Ja widzę młodych nas. Oddam chyba wszystko, by wrócił tamten czas. Instagrama brak i orężady smak. O, przeżyjmy to jeszcze raz. Wspólne imprezy po świt, tak bardzo chciało się żyć. I nikt nie pytał nas co, gdzie i po co. Głośniki grały na full, nasze I wanna be with you. Dziewięćdziesiąte lata to Było złoto.
Nie masz chusteczki?
Dzisiaj zabawa, na scenie znany zespół gra. Każdy podziwia twoje oki. W klubie zadrżało, poczułaś syntetyczny bas i znów bujamy się na boki. Czy to jakiś żart? Ja widzę młodych nas. Oddam chyba wszystko, by wrócił tamten czas. Instagrama brak i orężady smak. Przeżyjmy to jeszcze raz. Wspólne imprezy po świt, tak bardzo chciało się żyć i nikt nie pytał nas co, gdzie i po co.
Chuja, nie?
Głośniki grały na full, nasze I wanna be with you. Dziewięćdziesiąte lata to było złoto. Wspólne imprezy po świt, tak bardzo chciało się żyć i nikt nie pytał nas co, gdzie i po co.
To nagrywa cały czas?
Głośniki grały na full, nasze I wanna be with you.
Cały czas leci.
Dziewięćdziesiąte lata to było złoto.
Nie, ale...
Aj, aj, aj,
Chciałem to zacząłem łapać.
On chujowy.
Z boomboxa leci nowa muzyka chodnikowa. To ze stadionu towar, a ja twój
Dupera była na przystanku i zacząłem trąbić. Ale to młodego wieku. Dla ciebie, młody, to zrobiłem. Chcesz wrócić?
Dobra, co następne? French Kiss?
Frediego.
Jak lecisz w disco polo, to disco polo.
Frediego?
Ale takie prawdziwe, zielone oczy na przykład, o.
Dave'a dołeczki.
Czuły.
Jesteś dla mnie, a ja dla ciebie
Co mam włączyć? Dołeczki?
najjaśniejszą gwiazdą na niebie.
Nie, bo wyleję znowu.
No.
Kurwa, jestem zaszczany.
O!
No a one wciąż się spełniać chcą.
Każdy chciałby coś od życia mieć i przed siebie do swych marzeń biec. Jesteś dla mnie, a ja dla ciebie najjaśniejszą gwiazdą na niebie.
Dlaczego?
Ale świeżaki, ja pierdzielę, ty.
Uważaj, gówno.
Widziałeś? Ty taki zrobiłeś? Nie. Niezły ten Karolek.
Do Arka się nie zadzwoni, a on w orędziu nie ma w ogóle zasięgu.
Biały bus, kurwa.
Tak.
Ej, dzwon był, chłopaki mówią.
No tak, to chodźcie się napić, no mamy chwilę przerwy.
Dzwon?
Chodźcie, chodźcie do...
Dzwoń do nich, żeby przyszli.
Kurwa, lecę na ciebie.
Nie leć na mnie!
Ej, o kurwa, jak był dzwon, to chujowo.
O, i co, ładna jest ta G?
Ale ten Lex na Nordzie się w ogóle nie trzyma.
Ty, ładna jest ta G?
Ładna.
Ale nie jedzie.
Jak wszystko, co ma poniżej trzystu koni.
Ty, siłownia.
Patrzę! Zajeżdżaj szybki trening.
Wow!
Mokry Woli!
Go nie nastraj. Kurwa, kogo to ślina?
<laughs> To nie ślina. <laughs> Kurwa, no tak, najlepiej. Nie, to nie ślina.
O, kolejny! Ej,
A,
Ojojoj!
wyciągają go!
wyciągają tego... Czekaj, czekaj, czekaj.
Wyciągają tego Maserati.
Ej, parko, ej, ale...
Teraz to...
Co on?
Tu nie można parkować!
Ej, on dacha wyjebał.
No tak!
Ojoj.
Ale ładnie poleciał. Kolejny.
Nagrany, nagrany.
Kolejny w rowie.
Dziękuję.
Siedź już!
A nie drugi?
Nie. Wcześniej było czarne.
Ale Skania. Ty widziałeś Scania P z dużym, z dużym globem?
P? Skania?
P Scania z dużym globem.
Nie, zawróć, nie widziałem.
Ale to brzydko musiało wyglądać.
Toplina, taka króciutka.
No.
Z takim wodogłowiem jebanym.
To jaka chata, kurwa.
<laughs> Ale za to jaka mądra. <laughs>
Tak?
Pierdolę.
Na polu, zobacz jaka chata tam o. A są sam ze sobą na sobie.
Dobra, dołeczki teraz.
No, jakbyś miał zasięg.
No.
No, jesteśmy w dołeczkach właśnie.
W dołeczkach.
Zadupie górne. Albo dolne.
Dla mnie jesteś w sam raz, taka jakiej bym chciał. I te twoje dołeczki, aj, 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 aj.
Aj, co i znasz, kurwa. Nie, nie, ja disco nie słucham.
Każdy tak mówi.
Da, da. Przecież do czego to każdy zna, każdy tekst każdej piosenki.
Ja nie znam, kurwa. U każdego Polaka bije ta piosenka w serduszku. Kto mnie tam mizia?
Mikołaj.
Jesteś w sam raz, taka jakiej bym chciał. I te twoje dołeczki, aj, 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 aj. Taką buzię jak ta, będę kochał co dnia. Będę ciebie całował, la, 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 la.
Myślałem, że to pies, a to człowiek.
Pierdolę.
Dosłownie.
Fajnie na wzgórzu domek.
Nie wiem sam, co dzieje
W zimę jest tak pewnie.
Absolutnie
Zimę tak.
Ale ładnie. Ładnie. Co, co, ładnie.
Ale wiem, że przyjdzie czas, kiedy prosto w oczy powiem ci tak. Dla mnie jesteś sam raz, taka jakiej bym chciał.
I te twoje dołeczki, aj, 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 aj.
Bambo jak operowo śpiewa.
Ej, weźcie, bo kurwa do miasta wjeżdżamy i powiedzą, że, że Śląsk
No to głośniej!
To teraz D J Tiger Saga.
przyjechał, kurwa.
Michał, jedziemy!
Spodenka dla rolników.
Ej, włącz hit na lato.
Hit na lato?
Spodenka dla rolników.
Tak. Letni chamski.
A, dobra.
Tu w prawo.
Na rondzie, tak.
Dla mnie jesteś, dla mnie jesteś sam raz. Aj, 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 aj.
To jest to.
Uuu la la, jaki patrz, jakie kolory, kurde.
Jaka płyna.
Letni chamski!
No zbyt!
Audi.
dwa tysiące dwanaście!
Co on powiedział?
Powiedziałem.
Wakacje, wszystko mi wolno. Chcę się całować i jeździć konno.
Wolno, chcę się całować i jeździć koną.
Grać w Bergaja, tracić pieniądze, patrzeć na laski i kontrolować żądze. Daj mi numer, daj, daj mi numer.
Daj, daj mi numer.
Mówię tak do każdej, którą spotkam w tłumie. Ja to lubię, właśnie tak to lubię. Jeszcze tego nie robiłem, więc pamiętaj o klubie. Mam wakacje, zjem trzy hot dogi, wypiję piwo, niech plączą się nogi. Kroczę ulicą, oczom nie wierzę. Kręcone lody,
Jak zwierzę, flądra warga i tuczy w puszce.
Też zjeżdżam.
Czuję się jak rybak na śmierdzącym futrze. Skakuj na pokład, chwytaj za wiosło. Złapiemy falę, a będzie nas niosło. Bo mam wakacje, jadę na basen.
Prosto.
Prosto, cały czas prosto. Nigdzie nie skręcaj.
Wziąłem slipki, dmuchaną watę, ściągnę koszulę, wywalę klatę.
Tu dwa prosto idą.
Co?
Dwa prosto.
Tak.
Karki, pieczam sucharki, wieczorem impreza, szparki, browarki. Dlaczego noc jest krótka, a dzień długi jak węgorz? Dlaczego wszystkie typy chodzą z odwaloną gębą? Dlaczego te dziewczyny nas kochają za bezczelność?
Kurwa, jak jebnęła!
Prawie wyleciała za okno.
To moja wina, kurwa! Ja zapierdalasz.
Bo są wakacje i ląduję pod tobą. Chodź ze mną, baby, dziś zabrałem kondom. Choć, choć kolorowe kąpielówki kupiłem za tanio. Jak poznam fajną panią, zrobi się z niej namiot. Byłem Z K, znam się na namiotach, a wszystkie harcerki mają duże łydki. Mama mówiła, że nie jestem brzydki. Nie, nie boję się. Łapię za piłki, nie, nie boję się. Łapię za cycki, nie, nie boję się. Chyba że mężczyzny. Odwal się od mojej lali. Towar polali, odwiedzam kluby. Lubię brzoskwinie i duże arbuzy.